Cześć, witają Was Dolnośląskie Miody. Pewnie zastanawiacie się, gdzie się aktualnie znajdujemy. To tak Wam powiem na szybkiego, że znajdujemy się w miejscowości Gościm, koło Gorzowa Wielkopolskiego. Jest to puszcza. I przyjechaliśmy tutaj na odpoczynek z rodziną. Zobaczcie, jesteśmy na takim domku letniskowym. Tutaj mamy Gościm 30, osiedle Soleckie, dookoła piękne jeziora. Także spróbujemy korzystać z tego czasu, który mamy w sierpniu. Zapowiada nam się pyszna pogoda, 30 stopni, non-stop praktycznie. Przełączymy. Więc zobaczcie, jakie okolice, kupa lasu, same puszcze. Będziemy wrzucać nagrania z tego miejsca. Tereny idealne dla nas. Także zapraszam do kolejnych filmów. Dzisiaj pokażę Wam trochę wody i zobaczycie, jak wygląda pierwsze jeziorko, na którym się znajdziemy. Więc pierwszy przyjazd, czas rozpocząć i wyruszamy nad wodę.
To moja nowa
Wojtek, pozdrów. Okej, wszyscy gotowi, uderzamy nad wodę. Do zobaczenia. Dotarliśmy nad wodę. Już Wam pokazuję, jak wygląda jeziorko.
Cześć, witam Was, moi drodzy. <clears throat> Witam Was w poniedziałek. Tutaj mamy dzisiaj 10 sierpnia. Godzina 19. Jestem w drodze powrotnej z miejscowości Gościm. Wcześniej pokazałem Wam przyspieszony urywek spędzonego weekendu. Tak na szybko, taki wstęp. Miejscowość Gościm, domki letniskowe koło Gorzowa Wielkopolskiego. Bardzo fajne jeziora, tereny zielone. Jeszcze teren praktycznie w ogóle nie skażony, nie ma tam fabryk, nie ma przemysłu. To jest puszcza. Ok, wracając do tematu, o którym Wam dzisiaj chciałem powiedzieć, bo mamy chwilę przerwy, wykorzystujemy jeszcze sezon wakacyjno-urlopowy. Już Wam mówię, co w tych najbliższych 2 tygodniach będziemy robić. Ze względu na to, że wracam sam, rodzina została jeszcze 2 tygodnie na wakacjach, to te 2 tygodnie będzie u mnie dosyć mocno w pracy. Mamy bardzo dużo tematów do zrealizowania w tych 2 tygodniach. I tutaj tak szablonowo i ramowo mogę Wam podpowiedzieć takie rzeczy, które będziemy chcieli w tym tygodniu wykonać. Na pewno w tym tygodniu nagram dla Was film odnośnie ustawiania uli, ten, który Wam obiecałem. I w tym jakby filmie o samym ustawianiu uli też jakby w ostatniej części, czyli w fazie końcowej tego filmu, pokażę Wam i omówimy sobie ustawienie uli do zimowni, tak? Czyli przygotowanie tych uli do zimowania na pasiece, stepniku. Zobaczymy. Spróbujemy to w jakiś sposób opowiedzieć, porozmawiać na ten temat. Kolejnym filmem na pewno będziecie widzieć w ciągu tych 2 tygodni będę wrzucał film i tutaj taka ciekawostka z naszej strony. Budujemy takie półprofesjonalne studio nagraniowe, w którym będziemy mieli zainstalowane dobre oświetlenie do nagrywania, do vlogowania. Będziemy mieli zainstalowane już stacjonarne mikrofony na stałe do nagrywania. Będziemy mieli statywy. Zobaczycie, pokażę Wam, jak ja sobie to studio przygotuję. Gdzieś tam zbierałem wiedzę i materiały, żeby to wszystko wykonać. Wykorzystamy ten czas, kiedy dom jest pusty i nikt nam nie przeszkadza, ze względu na to, że to studio powstanie u mnie w jednym z pokoi na poddaszu i będzie wykorzystywane do prowadzenia właśnie vlogów dla Was w temacie pszczelarskim. W tym studiu będziemy mieli kilka różnych cykli, które mam gdzieś, znaczy kilka różnych takich serii filmów, które będą systematycznie już później wrzucane do sieci dla Was, do wykorzystania przy zbieraniu wiedzy pszczelarskiej.
Ale o tym później, to jest tylko taki jakby ramowy schemat, że Wam to na pewno pokażę w ciągu tych najbliższych 2 tygodni. Co jeszcze? Na pewno weekendowe jakieś nagranie, po weekendzie będziecie mieli wgląd do Gościmskich Jezior, ze względu na to, że w weekendy jeszcze będę też bazował w Gościmiu. Dystans 2,5 godzinki z Wrocławia dojazdu, więc na pewno będę chciał wykorzystać ten wolny czas weekendowy. Co jeszcze? No i chyba tyle. Aha, no w sumie ważna rzecz dla mnie. Dzisiaj pyknęło nam 800 subskrypcji, z czego bardzo się cieszymy. To znaczy, że nasz kanał gdzieś tam cieszy się jakąś oglądalnością i widać to też po oglądanych godzinach w czasie spędzonym na naszym kanale. Zachęcam wszystkich, którzy oglądają nasz kanał, a jeszcze go nie subskrybują, zasubskrybujcie go, dajcie na dole pod filmem, kliknijcie znaczek subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek. To pomoże nam jakby zebrać tą minimalną ilość 1000 subskrypcji, gdzie mamy jakby wsparcie YouTube'a do prowadzenia naszego vloga, na czym nam bardzo zależy, bo oglądalność już mamy dosyć dużą, a to po prostu da nam jakby prestiż na stronie YouTube'a i zacznie się po prostu współpraca obustronna, więc na razie jesteśmy traktowani jako klient dla YouTube'a, a później będziemy jako współpracownik, więc na tym bardzo nam zależy, a kanał chcemy rozwijać. Aktualnie mamy około 60, no chyba ponad 60 filmów. Są to różne filmy z różnych etapów naszego vlogowania. Myślę, że rozwój idzie w dobrą stronę. Tak staramy się to wszystko rozwijać. Także pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania naszego kanału. Ja mam około 70 km do domu. Trasa S5 Poznań-Wrocław. Zaraz dolecimy do Wrocławia i do domku. I burzliwy tydzień. Aha, jeszcze jeden film będzie w tym tygodniu, na pewno. Nie w tym, albo no w ciągu tych 2 tygodni. Na pewno będzie film z lokowania nowej pasieki w mieście we Wrocławiu. Jeszcze w sierpniu ulokujemy, sierpień, wrzesień ulokujemy pasiekę, żeby ona wystartowała nam elegancko w przyszłym roku na danej lokalizacji. Jest to dosyć nowy projekt, ale podchodzimy do niego tak samo jak do każdego innego. Zaznaczam, że nie będzie to pasieka na dachu, ale będzie to pasieka zlokalizowana na terenie zielonym, przy ziemi, w otoczeniu drzew akacjowych, w centrum miasta Wrocławia, także zobaczycie, jak to wygląda z naszej strony, to lokowanie tych uli i umieszczanie ich w mieście. Tam przy tym filmie może wspomnimy kilka rzeczy o warunkach technicznych, o warunkach prawnych, które musimy spełnić, żeby coś takiego się znalazło w mieście.
I będziecie mieli jakby taki podstawowy podgląd na to wszystko. Może to zachęci też jakieś firmy do współpracy na terenie tutaj Dolnego Śląska. Pasieki lokujemy na terenie całego Dolnego Śląska, nie tylko na terenie Wrocławia, więc jeżeli jakieś osoby są zainteresowane, tutaj pod filmem zaraz umieszczę kontakt do mnie telefoniczny, można zadzwonić, ze mną porozmawiać. Jak tylko chwilę mam, to odbiorę, jeżeli nie mam, to od razu informuję SMS-em, że oddzwonię w wolnej chwili, nie ma z tym żadnego problemu. No i chyba tyle. Zapraszam Was do następnego filmu, do następnego odcinka. Cześć!